Elo, z tej strony Krzysiek. Dzisiaj panowie zagramy sobie w Half-Life 2. A ja trzeci raz nagrywam ten film. Boże święty. Ogółem to tak, pobrałem modyfikację do Half-Life'a i tam zmieniło bronię i tam inne rzeczy. I też coś tam naprawiało, nie wiem, nie zagłębiałem się tam. Bo wiecie, fajne bronie, nie? Fajne wszystko. O kurde! Dobra, easy. Kurde! Proszę mnie nie atakować.
I'd like to take a moment to address you directly, Dr. Freeman. Yes, I'm talking to you.
To kogo ty gadasz? No, to tak, ogółem co teraz? Teraz wchodzimy do tej rezydencji ogółem. Będziemy musieli załatwić 3 generatory, które zasilają tam te bariery. Bariery, przez które my oczywiście nie możemy przejść. I też będą nam przeszkadzać te oto wieżyczki. Nie tu.
You deal with.
Ogółem są takie niebieskie laserki.
You've got you deal with them.
Jak się wchodzi, to wychylają się właśnie takie wieżyczki.
Then I'll work the security console.
No i po prostu teraz może Barney
Wait, I'll open this up.
otworzyć to.
Uh-oh, dropship. They'll be coming from the roof. If we want to get through these shields, we'll have to take out the generators one at a time.
To tak, teraz
Uh-oh. This med kit.
odsuń się!
Już? Ja pierdzielę, jak oni nas tutaj załatwili. Ja chciałem użyć ten pocisk kiedy indziej, ale nie teraz. No te pociski są mocne jednak. Czy naprawdę on weszedł znowu w to? Da, amunicję mi dawaj. Gnoju.
Hey, let us out of here!
No, siemka.
We'll throw in with you.
It's Freeman. Let's follow him. Yeah.
Fantastic.
No, podładujemy się tu. I ogółem kombinaci nie mieli takiego generatora, jak myślicie, tylko takiego. Ogółem musimy wziąć Gravity Gun, wejść właśnie tu.
Generators to disable. Might as well start with this one.
Znaczy nie musimy tutaj wchodzić, ale ogółem ja tu chcę.
You've got Eli's gravity gun.
No i musimy
Try giving those generators a jolt. See if you can shake them up a bit.
to zrobić tak, o właśnie.
Two more generators to go.
No i teraz przez to, że to zrobiliśmy,
Man, Overwatch.
wyłączają się te siatki, czy tam bariery, jak tam chcecie to nazywać, przez które teraz możemy przechodzić i ogółem to tak wygląda. Więc no, następnym pomieszczeniem to jest to pomieszczenie. Dobra, nieważne, to trochę bez sensu zabrzmiało, ale dobra, próbuję jakkolwiek was tutaj zaciekawić.
I don't like the looks of this.
Więc no, oni sobie tam będą strzelać. No, zapraszam was tu. Łe, boję się. Lamusa.
No chodźcie tu.
Try using the hoppers against them.
No, musimy zaczekać.
Set some traps for them, Gordon.
Czy moje pułapki, znaczy granaty nic nie dały? Ja pierdzielę, nie no. No, dziękuję. Idziemy dalej. Tutaj ostrożnie. Au! Czekajcie, ja usunąłem w końcu? Tak, usunąłem je. Dobra. Teraz bierzemy to. No i perfekcyjnie. Wyłączyliśmy chyba tą barierę tam. Więc fajnie. Ogółem. No i teraz możemy iść tędy. Tędy. Czekajcie, bo <clears throat> zaraz nas kompan się zgubi i wtedy będzie nie tędy, tutaj, o. Bo tutaj się właśnie wyłączyła ta siatka. A nie, jednak nie. Jeszcze to nie to. Nie ten generator. Dobra, jesteśmy w tym momencie. Tutaj ogółem jest takie pomieszczenie zapełnione laserkami, które jak wejdziemy, to drzwi się zamkną. Uruchomią się tam jakieś wieżyczki na chyba TO. No i potem będą nas szukały, aż zabiją nas. Czyli po prostu jak nadepniemy, to koniec. What the fuck? What the fuck? Co?
Co? Dobra. Ja to bym usunął. Jak ja mam tam przejść? Co? Ej, bo nie ogarnąłem naprawdę. A nieważne, ja już pamiętam, jak to przeszedłem. Dobra, to tak, musimy tutaj wejść. Siedzieć tu, nie możemy upaść. Znaczy upaść to możemy chyba. Albo nie, nie wiem, nie patrzyłem tego. O, i proszę, przeszliśmy. Teraz jest ten przełącznik, wyłączamy go i proszę. Włączyliśmy laserki. Czy coś w ogóle tutaj było ukryte jeszcze? Nie wiem, jakaś bateria, coś. Bo to wygląda mi na jakieś szafki, ale... Dobra.
Sorry. That's it. They're all down.
Kurde.
That'll shut down the suppressor on the roof as well.
Wypadł mi z tym.
Let's head for the roof now, Gordon.
Dobra, teraz będzie tutaj szedła ogromna armia. Więc sobie trochę postrzelamy. Dobra.
Yeah!
A ty już tu byłeś, lol.
No zawsze.
I nie zginęłeś.
Roof access is this way.
Ale zawsze mamy
Nie wiem, czy zauważyłeś, ale tu są miny.
Dzień dobry.
No, właśnie jestem.
Out of the roof, Gordon. Roof access is this way. Let's head for the roof now, Gordon. Out of the roof, Gordon.
Kusza. Rakiety.
Follow me. There's our gate. Let me just get it open.
Okej, otwieraj.
I'm gonna stay here and keep these gates open long enough to make a difference. Go on up and connect the sky bridge. We need to let reinforcements come through from every possible direction. If any more citizens come through, I'll send them up to find you. See you when I see you, Gordon.
Do zobaczenia. Wzajemnie. O kurde. Trochę się zesrałem ogółem. Boże, czekajcie już, tam rzucam granat. Ale nie ten, nie rakietnicę od razu.
Reload, Dr. Freeman.
Dobra, przeładowałem, spokojnie. Ja wczytałem grę, czy wczytuje mi nowy poziom? Chyba nowy poziom. Więc no. Kurde. Moja ekipa to co? Chłop wziął rakietnicę! Wiecie co, ja może też wezmę. O kurde.
Dobra. Czekajcie, bo... Gdzie on? Gdzie on? On na dole? Kurde. Dostał! Tylko że już nie mam amunicji. Nie mam amunicji. Amunicja jest mi potrzebna. O, dobra. Tak, gdzie on? Co to jest? Nie wiem. Kurde. Okej, jestem. Kurde, halo. Dobra, dostał. Mendok. Aha. Padł. Easy peasy. To był przeciwnik. Proszę was. Ała! Okej. A, już nie mam kompanów. Oni umarli. Ale lamusy. Ej, dobra, bo pokonałem tego dropshipa. Ale co dalej? Bo tutaj jakoś powinienem przejść dalej, tak? A, teraz przylatuje oddział. Sorry za te lagi, ale nie mam najlepszych warunków.
Nie, zaraz to otworzą. O, dobra. O kurde. Czemu ja mam takie lagi? Dobra, już jestem. Jak coś, to Patryk was pozdrawia, nie? O kurde. Dobra. Easy, załatwiliśmy ich. Więc no, macie pozdrowienia od Patryka. Zadowoleni wszyscy są, więc no. No, a co tutaj mamy? Co to jest? Ja pierdzielę, nie dadzą nic zrobić człowiekowi, zobaczyć nawet. Chciałem zobaczyć, co tu jest. O, dobra. Siema, mordy. Dobra. Słabo to rozegrałem, wiem. Kurde, jak to się wszystko wali. Ruiny w ogóle. Ja pierdzielę, jaki bunt w ogóle. Może kiedyś będzie tak z PiS-em. No póki co do tego zmierzają. Oj, zobaczcie, jaki ogień fajny. Ja tylko, że jak będzie go za dużo, to będę miał takie lagi. Bo jak przechodziłem Ravenholma, to trochę lagowało mi tam w momencie, gdy był ten ogień. Chyba pamiętacie, o co chodzi.
Dr. Freeman, since you shut off the suppressor and opened the gate, we can really move people through now. The Combine's gonna feel the squeeze. We dropped a crate of rockets coming across the plaza. If you can make it there, you should have everything you need to take down these Striders.
Okej.
Waiting for somebody?
Okej, dobra. Ja się tutaj chyba schowam. I myślę sobie, że na ten moment sobie zakończymy film. Bo ogółem trochę tego nagrywam, a jeszcze mam sporo rzeczy do zrobienia. Tak więc tego. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Żegnam się z wami. Elo, cześć, siema, trzymaj się.